Sesja nadzwyczajna nie miała w porządku obrad debaty o sporcie, jednak w sprawach różnych padały pytania o możliwości dofinansowania drużyny piłkarskiej Mazura, która w tym roku wywalczyła awans do czwartej ligi.
Punkt siódmy, sprawy różne. Czy ktoś z Państwa ma jakieś uwagi? Pan radny?
Wczoraj odbył się taki sparing tam Mazura, no i teraz chodzi mi o finansowanie tego klubu. I po prostu no, jest wyższa liga, większe potrzeby. Wiemy, że sponsorów na dzień dzisiejszy nie ma. No i Urząd Miasta musi wziąć na siebie te ciężary.
No nie musi.
No musi, no ale <laughs> powinien. No i po prostu jeżeli no, jakieś potrzeby będą takie, że trzeba jakieś przeniesienia porobić, czy jak finansowe, to zawsze na dzień.
To znaczy tak.
Odbyło się tutaj spotkanie w urzędzie z przedstawicielami zarządu, z trenerem, z radnymi, którzy uczestniczyli. Byli też zaproszeni przedstawiciele przedsiębiorstw, przedsiębiorcy gostynińscy. No niestety tylko jeden zaszczycił tutaj <laughs> obecnością to spotkanie. Dyskutowaliśmy długo na ten temat. Oczywiście, żeby móc wspomóc klub, o czym mówi też znowelizowana ustawa, trzeba te środki zabezpieczyć w budżecie. Na chwilę obecną takich środków nie ma zapisanych. Zarząd klubu zobowiązał się do poczynienia wszelkich starań ze swojej strony, do podjęcia działań takich, które by pozwoliły pozyskać sponsorów. No i tak, a w budżecie na przyszły rok pewnie będziemy brali.
No a na przyszły rok do projektu już będziemy brali pod uwagę, nie myślę.
Klub Mazur w ramach tutaj wygranego konkursu otrzymuje jakby środki finansowe na prowadzenie zajęć z młodzieżą w ramach tych środków alkoholowych. Natomiast no, członkowie zarządu zdeklarowali, że podejmą starania, żeby tych sponsorów, nawet tutaj przedstawiciele jednego przedsiębiorcy, który był na tym spotkaniu, no dał, że tak powiem, wskazania, jak rozpocząć
Tak, tak. Dotacja celowa, nie?
Poszukiwania środków. Tak to wygląda na chwilę obecną.
Czy jest szansa, żeby jeszcze cokolwiek w tym kierunku przez miasto zrobić? Czy po prostu już jakby klub jest zdany na własną działalność i poszukiwanie?
Może ja coś. No właśnie. Znaczy tak, spotkanie było, jak już pani burmistrz wspominała, zarządu klubu. Byłam ja jako przewodnicząca rady, był pan Arek jako trener i pan trener Figurski. Nie zapraszaliśmy wszystkich radnych, no bo nie było chyba to sensu, a bardziej chodziło o to, żeby zaprosić osoby, które na terenie miasta mają jakąś działalność, prawda? I wtedy, żeby pozyskiwać sobie w ten sposób sponsorów. No okazało się, jak się okazało, przyszedł jeden tylko, dzięki chwała temu panu, który był, ale to nie jest, że na tym już się zakończyła nasza tutaj jakaś droga i docierania do innych osób. Będziemy robić wszystko, bo są jeszcze inne osoby, które w indywidualnych rozmowach też będą rozmawiać, prosić, może coś. Musimy wiedzieć, jaka jest ciężka sytuacja tych różnych przedsiębiorstw na terenie naszego miasta. No jeżeli się nie uda do końca roku, no to na pewno będą nas chcieli wesprzeć w przyszłym roku. A my jako miasto, no tyle, ile możemy, to jest zabezpieczone w budżecie. A w przyszłym roku, jak będziemy układać budżet, to już będziemy planować pewnie większą kwotę.
Myślę, że temat klubu sportowego wrócił i to dobrze, że wrócił i to dzięki piłkarzom i trenerom. W poprzedniej kadencji mówiliśmy na ten temat nieraz i chyba pora wreszcie, żeby ten nasz Gostynin uporał się, najpierw miasto się uporało z tym klubem, a potem dopiero wyciągało rękę do sponsorów. Bo my musimy najpierw pokazać sami, że możemy w jakiejś części ten klub utrzymać. Jest nowa ustawa o finansowaniu sportu. Proponowałbym, żeby przygotować pewne propozycje na komisję i możemy wtedy usiąść i podyskutować. Myślę, że podejmiemy taką uchwałę, która będzie satysfakcjonowała i zawodników, i trenerów, i całe miasto.
Ja uczestniczyłem w tym spotkaniu, no, przede wszystkim też ze względu na to, że od 30 lat jestem związany z tym klubem, jestem wychowankiem, grałem tutaj, jestem trenerem do tej pory. Myślę, że tak jak pani burmistrz powiedziała, że w tej chwili jest sytuacja ciężka miasta, natomiast nie można tej zespołu zostawić bez pomocy, bo to są nasi wychowankowie. Ja mogę powiedzieć, że 90% z nich to jest moich wychowanków, tak? Natomiast fajne jest to, że też wracają chłopcy do tej drużyny, na przykład tutaj Hubert Jaśkiewicz, tak? To jest fajnie, to jest promocja tego miasta, natomiast mamy obiecane, tak, że państwo, znaczy, że my w nowym budżecie zaplanujemy te środki. Ja sam mam jakichś tam znajomych i rozmawiamy, tak, z Wisły, bo ja też tam próbuję pomóc, natomiast no, wydaje mi się, że musimy zacząć od siebie, tak. Ja powiem tyle, że od roku prowadzę charytatywnie grupę młodzieżową najmłodszych chłopców i No to jest jakaś tam pomoc dla klubu, tak? Natomiast tutaj z panem Andrzejem ustaliliśmy, że no bo ten okres najgorszy jest teraz, ta runda, więc no nie wiem, czy mogę panie Andrzeju powiedzieć, tak, że no
Oczywiście.
my deklarujemy 50 zł z naszej diety, tak?
To samo chciałam na ten sam temat.
Wydaje mi się, że jeżeli byśmy wszyscy tak postąpili, chociaż przez te pół roku, to chociażby ci chłopcy będą mieli zapewnione wyżywienie na tych wyjazdach dalekich. No, taka jest moja propozycja. Dziękuję.
Znaczy ja o tym chciałam powiedzieć, tylko że już kolega mnie też uprzedził.
No, to będziemy rozmawiać. Nie ma problemu. Dobrze, czy jeszcze jakieś sprawy? Jeżeli nie ma, to zamykam obrady 27. Nadzwyczajnej sesji. Dziękuję Państwu serdecznie za przybycie i życzę miłego wypoczynku.